Co robić w sytuacji, gdy dziewczyna wszystko rujnuje? Witam. Ogólnie wyobraźmy sobie taką sytuację, w której spotykasz się z dziewczyną, być może nie widzisz pewnych zachowań, no i stwierdziłeś, że na wakacje jedziecie sobie nad morze, no i zamówiłeś gdzieś tam hotel z wyprzedzeniem, zarezerwowałeś, no ale już po opłaceniu, no nie można zwrócić gdzieś tam tych pieniędzy. Po prostu, jeśli nie przyjedziesz, to pieniądze przepadają. No i przykładowo wysłałeś tam, zapłaciłeś za to wszystko, super hotel i tak dalej, przykładowo 2000 zł. Zapłaciłeś za siebie, za dziewczynę, wyjazd na 3 noce. No i przykładowo dziewczyna się ucieszyła, fajnie, cieszę się i tak dalej, jedziemy na pewno, już gdzieś tam się pakuje i tak dalej. No i za 2 tygodnie macie tam pojechać. No i przykładowo tydzień przed zaczynają się jakieś problemy, coś tam, że musi jechać na uczelnię, złożyć papiery, bo tylko w tym terminie może. I już jakieś zaczynają się problemy, zaczynasz się denerwować, mówi ci o tym i ty mówisz, no ale wiesz, że przecież mamy wyjazd, no nie, za te 2 tygodnie już jest opłacone, nie da się gdzieś tam tych pieniędzy cofnąć i tak dalej. Ona, no tak, tak, wiem, przecież wiem, załatwię to, nawet jak coś, to moja koleżanka zawiezie i tak dalej. I już gdzieś tam masz zasnute w sobie taką niepewność, no nie? Już zaczynasz gdzieś tam się stresować, denerwować przez takie proste, głupie gadki. No i dochodzi do dnia, w którym macie jechać, wszystko jest gotowe, ty gdzieś tam samochód sprawdziłeś, nawet koła wymieniłeś, olej wymieniłeś, żeby gdzieś tam w trasie było bezpiecznie, nawet gdzieś tam jakąś ubezpieczenie wziąłeś na wypadek, gdyby coś się stało, że was bezpiecznie laweta dowiezie do domu, wszystko zaplanowałeś, wszystko zapłaciłeś, wszystko dopięte, zapięte na ostatni guzik. No i dochodzi gdzieś tam w tym dniu i dziewczyna mówi, że nie może jechać, że bardzo cię przeprasza, ale ona nie może jechać, bo musi gdzieś tam zawieźć te papiery, bo jak nie zawiezie, no to szkoła jej nie przyjmie, a szkoła jest ważniejsza niż taki wyjazd i możemy jechać, ale to trzeba przełożyć jak już coś, a jak nie, to jedź sam. No i ty po prostu jesteś w szoku. No i ty jesteś w szoku, no nie, i co robić w takiej sytuacji? Co robić w takiej sytuacji? I to jest właśnie taka sytuacja, w której wiele osób mięknie. To jest ta sytuacja, w której wiele osób mówi, dobra, nic się nie stało, trudno, to tylko pieniądze, pojedziemy innym razem. I to jest najgorsza decyzja, jaką mógłbyś podjąć.
Bo jeśli nawet, słuchaj, jeśli nawet ona nie jedzie, to ty powinieneś jechać na ten wyjazd sam. Rozumiesz? Nawet sam. Nawet jechać tam sam nad to morze, pojechać sam, wyrwać sobie pierwszego dnia jakąś laskę, zafundować jej 2 dni darmowego gdzieś tam hotelu, spa, śniadania i tak dalej i po prostu jechać z uśmiechem na twarzy nawet sam. Ewentualnie zabrać, jeśli już nie jesteś takim, nazwijmy to, super graczem, to nawet zabrać, no, mamę, ciocię, babcię, po prostu ewentualnie powiedzieć kumplowi, że dajesz mu darmowy wyjazd, wsiadaj tylko jedź i tak dalej, i tak dalej, bo tak naprawdę jeśli, ja bym powiedział, jeśli ty odwołasz, nie pojedziesz tam, czy nawet nie dasz komuś, żeby pojechał, to tak naprawdę przegrałeś. Przegrałeś już w tej relacji. I takie sytuacje będą się powtarzały. Ogólnie, gdybym miał taką sytuację, to bym sam pojechał. Bym pojechał sam. Ewentualnie zadzwoniłbym do jakiejś innej dziewczyny, którą olałem i tak dalej. Bym powiedział wprost, słuchaj, jadę i tak dalej, wsiadaj dzisiaj, jedziemy. Naprawdę ogarnąłbym coś, a jak nie, to nawet bym pojechał sam. Bym olał tą dziewczynę, pojechałbym sam i doskonale wiem, że latem nad morzem jest masa dziewczyn i bym po prostu nawet 3 dni bym sobie po prostu wyrywał laski, przez 3 dni bym hulał, bawił się, wiesz o co chodzi, po prostu totalnie bym nie przejmował się. A co potem by było? To już jest ogromna gdzieś tam zagadka, bo może być wiele sytuacji. Może być tak, że dziewczyna może ci powiedzieć, nie, nie pojedziesz beze mną, jak jedziesz sam, to już nigdy się do mnie nie odzywaj, to i wtedy i tak jedziesz, okej. Może być tak, że dziewczyna powie, okej, jedź, zobaczymy się gdzieś tamtego, ale z drugiej strony to już nie będzie to, no bo widzisz, ona nie szanuje tego, że wydałeś tyle pieniędzy i tak dalej, bo gdyby to poszło z jej kieszeni, rozumiesz? Gdyby to poszło z jej kieszeni, to ta dziewczyna inaczej by się zachowała. A nawet jeśli to poszło jej z jej kieszeni i ona robi takie sytuacje, to i tak nie powinieneś do tego dopuszczać, rozumiesz? No bo widzisz, to nie jest normalne zachowanie. No bo widzisz, dogadywałeś się. To nie był spontan. To było przemyślane, zaplanowane. I normalna dziewczyna, jakby to powiedzieć, choćby nie wiem, co się działo, to i tak pojedzie, rozumiesz? Dziewczyna, która jest zaburzona, z którą coś jest nie tak, robi właśnie takie akcje. I gwarantuję ci, że to nie będzie pierwsza ani nie ostatnia akcja Z którą będziesz miał do czynienia. Najprawdopodobniej już wcześniej były, ale ty przymykałeś na to oko. I tu nieważna jest skala, czy wydałeś 100 zł, czy wydałeś 10 czy 100 tysięcy. To będzie powtarzane, rozumiesz? Ona po prostu, jakby to powiedzieć, nie ogarnia. Nie ogarnia rzeczywistości. Być może zrobiła to specjalnie, bo popatrzyłeś się na jakąś kelnerkę i ona cię teraz kara, rozumiesz? Tak naprawdę nie wiesz, co siedzi w głowie tej dziewczyny. Jedynie, ja ci powiem, ja wiem jedno, że z tą dziewczyną jest coś nie tak. A ja się nie spotykam z dziewczynami, z którymi coś jest nie tak. I dobrze, że takie coś wyszło. Bo widzisz, masz okazję wsiąść i pojechać tam, poznać nową dziewczynę, ewentualnie iść jeszcze dzisiaj w miasto, szybko może ogarnąć jakąś dziewczynę, która z tobą pojedzie. I śmieszne to jest to, ale uwierz mi, jakbyś polatał po mieście i byś powiedział, słuchaj, i tak dalej, tu powiedziałbyś prawdę. Czeku, powiedziałbyś prawdę, że słuchaj, zaplanowałeś wyjazd z dziewczyną, ale gdzieś tam cię olała i jeśli nie miałabyś nic przeciwko, teraz wsiąść ze mną pojechać. Wiem, że mnie nie znasz i tak dalej, ale po prostu żyje się tylko raz, no nie? YOLO i tak dalej. I po prostu uwierz mi, że któraś dziewczyna na 100, do których byś poszedł tego dnia, pojechałaby z tobą. Uwierz mi, że dużo dziewczyn by z tobą pojechało. Naprawdę. Wystarczy tylko powiedzieć prawdę. Możesz jej powiedzieć, słuchaj, nie będzie seksu ani nic, po prostu chciałbym, żebyś mi towarzyszyła, no nie? Dziewczyna może wybuchnąć śmiechem i tak dalej, ale uwierz mi, że na pewno któraś by się zgodziła. Naprawdę. Naprawdę. I ta dziewczyna nie powinna cię interesować, bo nikt nie jest, jakby to powiedzieć, w stanie zrujnować czegoś, jeśli ty tego nie zaakceptujesz. Rozumiesz? Bo widzisz, to też jest, jakby to powiedzieć, brak szacunku do twojej osoby. Bo jeśli teraz ona wywinęła taki numer, to później będzie gorzej. Może być tak, że później weźmiesz kredyt na siebie, a kupisz jej przykładowo mieszkanie, przepiszesz na nią i ona przykładowo nagle ciebie zostawi. I ty zostaniesz z kredytem, a umowa będzie na nią i tak naprawdę nic nie będziesz mógł zrobić. No bo kredyt będzie na ciebie, a mieszkanie będzie na nią i rozumiesz. I wielu takich utonęło. Bo właśnie Wielu robi tak, a dobra, to tylko pieniądze, a dobra, to tylko wyjazd. Tu nie chodzi o pieniądze. Tak, to tylko pieniądze, dobrze mówisz. Tak, to tylko wyjazd, ale tu chodzi o zachowanie tej dziewczyny, rozumiesz? Tu chodzi o zachowanie, bo planowałeś ten wyjazd, razem planowaliście i tak dalej. I nawet jeśli szkoła, to można zadzwonić, gdzieś tam się dogadać, no nie. W szkole pracuje, jakby to powiedzieć, pani, osoba i uwierz mi, że jest w stanie zaakceptować to. Na pewno jest kilka terminów i tak dalej, i tak dalej. Można wysłać pocztą, przecież nie wszyscy gdzieś tam jeżdżą, niektórzy składają na całą Polskę gdzieś tam papiery i nie mają czasu jeździć, no nie? Można przecież wysłać kurierem, za gdzieś tam poręczeniem i tak dalej, i tak dalej. Przychodzą gotowe papiery, to jest to samo, tam się tylko je zostawia. Więc jak widzisz, co innego, powiem ci tak, co innego wygląda sytuacja, w której na przykład jej matka umiera. Rozumiesz? To taka sytuacja, okej. Po prostu sytuacje tragiczne w pewnym sensie są usprawiedliwiane, rozumiesz? No bo przykładowo twój ojciec umarł czy coś, no to tak naprawdę żadne wyjazdy już nie mają sensu, rozumiesz? No chcesz gdzieś tam mu zobaczyć go ostatni raz i tak dalej, i tak dalej, no nie? Ale widzisz, taka sytuacja błaha, z którą możesz gdzieś tam wyjść, możesz jej wytłumaczyć i tak dalej, ale widzisz, normalna osoba zrozumie, ale osoba z zaburzeniami nie. I to jest właśnie ta różnica. I to jest właśnie ta różnica. Dlatego nie popełniaj tego błędu, bo później będzie gorzej, rozumiesz? Bo jeśli ta dziewczyna zrujnowała ci wyjazd, to później zrujnuje ci życie. I nie bądź mądrzejszy. Po prostu tak jest i tak będzie. I jedynie co, to możesz powiedz jej podziękować, wiesz? Dziękuję ci, że pokazałaś mi swoje prawdziwe oblicze tak szybko. Cieszę się, że wyszło to teraz, a nie jak przykładowo jakby były dzieci i tak dalej, bo wtedy miałbym przechlapane. A tak, ja już wiem, kim jesteś naprawdę i wiem, że nie mogę na ciebie liczyć. I wiem, że w tym momencie uratowałaś mi życie. I ja powiem ci szczerze, może nie miałem takiej akcji jak ta, ale miałem podobne sytuacje. I właśnie tak mówiłem dziewczynie. Dziękuję ci. Dzięki tobie już wiem, że Mogłem stracić przez ciebie sporo czasu, ale dzięki tej sytuacji ja już wszystko wiem. Czasem jest tak, że zagaduję do dziewczyny, ona coś tam marudzi, coś tam tego, ja mówię dzięki, już wszystko wiem. Ona takie oczy i idę od niej, trzymaj się, bo ja już wszystko wiem, ona już mi wszystko pokazała. Ja już wiem, jaki to jest typ. Ja już naprawdę nie chcę z nią rozmawiać. Ja chcę iść do następnej dziewczyny. I nieważne, że jest piękna i tak dalej. Ona rujnuje życie innym facetom. Dlatego jest sama. Dlatego taka piękna dziewczyna jest sama. I ona do końca życia będzie sama. Ona tylko będzie zmieniała skarpetki. I ty możesz się denerwować takimi sytuacjami, ale właśnie to takie sytuacje rujnujące pokazują prawdziwą twarz osoby. Bo wiesz, później ona ci może powiedzieć, ale ja nie powiedziałam, że ja na 100% jadę, ale mogłeś brać tak, że można było odwołać, ale coś tam, coś tam, ale coś tam, coś tam. Może być tak, że trzecia osoba zacznie się włączać, przykładowo jej matka, jej ojciec, jej siostra, jej koleżanka i będzie chciał wam pokrzyżować plany. Zrobi wszystko, żebyście nie jechali. Zepsuje samochód, zepsuje po prostu wszystko, żebyście tylko nie jechali. Naprawdę. Ale widzisz, to są trzecie osoby. Trzecie osoby w ogóle nie powinny cię interesować, bo tak naprawdę ostateczna decyzja tak naprawdę należy do was, obojga. I ty jesteś zdecydowany na tak, ale ona kombinuje. Jeśli ona kombinuje teraz, to najprawdopodobniej cały czas kombinowała, ale dopiero teraz to wyszło. Tylko wcześniej tego nie dostrzegałeś. Po prostu byłeś ślepy. Może po prostu potrzebne były ci okulary, bo po prostu były tak małe mikro kombinacje, że ich nie widziałeś. Ale teraz pojawiła się duża kombinacja i zobaczyłeś. I dobrze, że zobaczyłeś, bo dzięki temu już wszystko wiesz. I nie ulegaj, rozumiesz? Bo jeśli teraz ulegniesz, przepadną ci te pieniądze i tak dalej, zostaniesz, to ona zacznie tobą gardzić, wiesz? Zacznie tobą pomiatać. I później sytuacje będą jeszcze gorsze, rozumiesz?
Później sytuacje będą jeszcze gorsze. Dlatego mówię, bądź jak facet. Podziękuj, jadę, chcesz, to jedziesz ze mną, nie chcesz. Może być jeszcze taka sytuacja, że po prostu powiesz, dobra, to jadę sam. I naprawdę wsiądziesz do auta, pojedziesz i dziewczyna może zadzwonić do ciebie, dobra, dobra, wracaj, jadę z tobą. Może być tak, że wsiądziesz do auta, dziewczyna, dobra, jadę, jadę, dobra, olać tą szkołę, jadę, rozumiesz? Czasem po prostu, jakby to powiedzieć, potrzebny jest, jakby to powiedzieć, impuls pewności siebie. I właśnie ten impuls wielu z was brakuje. Wielu z was tak naprawdę brakuje zrobić coś po męsku. Tak samo przy podejściu. Czasem naprawdę trzeba powiedzieć, dobra, japa, dawaj numer. I tyle, i laska ci daje numer. Dobra, skończ, tiririri, dawaj numer, no nie? Naprawdę. I laska i ci daje ten numer. I przychodzi, rozumiecie? Tak samo tutaj. Czasem po prostu, wiem, że to zabrzmi dziwne, ale trzeba złapać za fraki, laskę wrzucić do auta i po prostu olać wszystko to, co ona mówi. Mówisz, ja mam gdzieś twoją szkołę, jedziemy i tyle. To są zachowania, które z jednej strony wyglądają niemoralnie, a z drugiej pokazują, że jesteś facetem z krwi i kości. Naprawdę. W momencie, gdy nie da się wykonać jednej z takich rzeczy, to po prostu, tak jak wcześniej, olewasz, jedziesz sam i po prostu niech ona się martwi, rozumiesz? Niech ona się martwi. Bo ona tak naprawdę pokazała swoje prawdziwe oblicze. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.